Dzień dobry, dziś jest środa. Jest ze mną Ediś. Już zjadł, zjadł śniadanko, prawda? Tak. Edi zjadł śniadanko. E, Kieruś jeszcze je jabłuszko, bo jej utarłam na tarce jabłuszko. Ediś, co jesz? Jabłuszko.
Jabłuszko.
Tak, jemy jabłuszko. Co dzisiaj będziemy robić? Pojedziemy do sklepu, tak?
Tak.
Tak, dziś jest środa, czyli kolejny dzień ferii wielkanocnych. Edi nie idzie do przedszkola. Ja się obudziłam z katarem, z bólem gardła, mam zatkany nos, oczy mi łzawią, ale niestety jako rodzic trzeba się ogarnąć i zająć się sobą i dziećmi. George jest dzisiaj w pracy. I co dzisiaj mamy w planie? Pojedziemy do sklepu ogrodniczego, dobrze? Kupimy kilka plastikowych donic i będziemy dzisiaj zaczynać pracę w ogródku. Ostatnio zasali...
But what about food?
Tak, jedzonka też nie mamy dużo, ale może potem pojedziemy po truskawki, wiesz, dopiero potem, dobra? Ostatnio zasadziliśmy marchewkę i inne jakieś ziarenka, ale niestety był bardzo porywisty wiatr. Kiruś, co tam kombinujesz? Był bardzo porywisty wiatr i nam zdmuchnął, bo nie zdążyłam wnieść do domu w porę i musimy je na nowo zasadzić. A co potem po południu będziemy robić, to pójdziemy jeszcze z Nadią. Przyjdzie Nadia i pójdziemy z Nadią na plac zabaw, prawda? A co Ediś robił w piątek, to był w piątek. Pierwszy dzień ferii to byliśmy na farmie ze zwierzętami. W sobotę Ediś byłeś u fryzjera, prawda? Ściął, ściął ci fryzjer włoski? Pokaż, jakie włoski masz teraz ładne. Takie króciutkie, tak? Piękne. Tak. Lubisz chodzić do fryzjera? Tak czy nie?
Tak, tak.
Tak. Eddie lubi chodzić do, do fryzjera. Nie, nie było z nim problemu. <laughs> Zabierz nóżkę, misio. E, to w sobotę byliśmy u fryzjera.
A mama z tatą byli u okulisty, tak? Byliśmy też u okulisty. W niedzielę spotkaliśmy się z Nadi, mała dziewczynka, koleżanka Kiruni, tak? Ediś? Tak, w niedzielę spotkaliśmy się ze znajomymi, z Piotrkiem i z Lili i z jej córeczką. Pierwszy raz ją poznaliśmy, więc dziewczyny są o sześć tygodni chyba jest różnicy między nimi, więc będą koleżanki.
And I played the game Lego car with a man.
Tak. Tak, z Piotrkiem, tak? Z Piotrkiem bawiłeś się w Lego.
No, we didn't.
A z kim się bawiłeś w Lego?
I played my own on the daddy's phone.
A, no tak, no przecież tak. Sam grałeś. E, to tak, w poniedziałek. E, kto przyszedł do ciebie w poniedziałek na cały dzień? Kto był u ciebie?
Uh, so we holiday.
Zoe? Zoe. Tak, wczoraj, wczoraj był Oli, wczoraj był wtorek, to wczoraj przyszedł Oli i co, zabierał ci zabawki, nie chciał się dzielić, tak? Bo on jest malutki jeszcze, a ty jesteś starszy troszkę, tak? osiem miesięcy.
And I share.
Tak, i ty umiesz się dzielić, tak? A Oli dopiero się uczy, jak się dzielimy, tak? E, ale podobało ci się, lubisz Oliego, prawda? Lubisz, jak przychodzi, lubisz się z nim bawić, tak? Tak. E, to tak, w poniedziałek była Zoe na cały dzień. Było takie śmieszne zdarzenie w poniedziałek, bo e, Eddie chciał pomadkę i Zoe chciała pomadkę, więc dałam im pomadki, ale Zoe miała spódniczkę, a Eddie miał spodenki i chciał włożyć swoją pomadkę do kieszonki, więc sobie włożył, a i Zoe mówi, że ona nie ma kieszonki, a Eddie mówi, nie masz kieszonki?
Mm-hmm. Mm-hmm.
E, zaraz sprawdzę. I zaczął jej podnosić tą całą spódnicę do góry i szukać kieszeni. I tak się śmiałam z tego, on miał taką spódniczkę z falbankami. To było dosyć śmieszne.
And then I said, there's no.
Tak, i potem nie, nie znalazłeś kieszonek, tak?
I,
Pod spódniczką.
yeah, and, and this, this to put in my pocket that we want and, and take it out to put it to Zoe's hand.
Tak. Tak, i Zoe włożyłeś do swojej kieszonki i potem dawałeś dla Zoe, prawda? Tak, więc taki był poniedziałek, wczoraj był ten drugi kolega, dzisiaj się spotykamy na placu zabaw z koleżanką, ale dopiero późniejszym popołudniem o czwartej, bo o koleżanka pracuje, a jej córeczka chodzi do przedszkola, gdzie nie ma przerwy świątecznej. My mamy przedszkole, gdzie jest przerwa świąteczna.
In preschool.
Tak, a jutro z-, gdzie pójdziesz znowu? Z kim się zobaczysz?
Zoe.
I gdzie pójdziecie?
The farmer.
Tak, jutro znowu moja koleżanka Ania zabiera dzieciaki na farmę, ale na inną niż my byliśmy w piątek, więc będzie super zabawa. Z Zoe najlepiej się bawisz, prawda? Z Zoe twoja ulubiona koleżanka. Tak.
Like, and this, he just come to my house and then put, and I can play with him. No, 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 no.
Tak, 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 tak. Dobrze, zbieramy się, zobaczymy, jak ten dzisiaj dzień się potoczy, bo chciałabym w ogródku trochę popracować. Em, no ale nie wiem, jak się będę czuła, jak to ogarniemy. W ogóle miałam w planach na dzisiaj taki dzień domowy, gdzie miałam zrobić porządki w szafie Kiry i porządki w szafce pod schodami, no ale z tym moim samopoczuciem, z katarem chyba to nie, nie, to nie wyjdzie, tak?
Yeah, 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 yeah.
No to na razie, papa.
Papa.
Eli, co to jest? Pomidorek?
Pomidorek. Lick.
Tak, przyjechaliśmy ze sklepu, pranie w tle wisi. Przyjechaliśmy ze sklepu ogrodniczego, udało nam się kupić kilka sadzonek pomidorków. Tak, Ediś, pokaż. Sadzonki pomidorków. Ale też udało nam się kupić te donice, więc to, tym będziemy się teraz zajmować.
But those are broken ones.
Tak, jedna, jest, jedna doniczka jest połamana.
Ten.
Ten, nie, ta duża. Jedna donica jest połamana, ale dostaliśmy na to zniżkę. No dzień, dzień nie toczy się ciekawie, ponieważ e, ja nie za bardzo się czuję.
Ten.
Mam takie objawy lekkiego przeziębienia. E, cały czas muszę wydmuchiwać nos. Eddie też jest widać jakiś taki nieswój. Wszyscy jesteśmy poddenerwowani, no a wiadomo, że moja tolerancja teraz...
Mama, we have this.
Tak, lawenda.
Lavender.
A moja tolerancja teraz i to jak re...
And we have grass.
Tak. A wiadomo, że jak człowiek jest troszkę nie, nie za ciekawie się czuje, podziębiony, no to też wszystko bardziej irytuje, szybciej się człowiek denerwuje, więc no jesteśmy na takim dzisiaj etapie. Jest godzina chyba druga trzydzieści, bo potem jak przyjechaliśmy, to zjedliśmy też lunch. Eddie obejrzał bajeczkę i będziemy teraz sadzić truskawki i pomidorki. Kiruś może zaśnie, a o czwartej, czyli za półtora godziny będziemy się spotykać z moją koleżanką, więc muszę też tutaj wszystko ogarnąć, żeby to jakoś wyglądało. Myślę, że w dzisiejszym dniu już też nie zrobimy nic e, ciekawego. Eddie, co kombinujesz?
That is
No dobrze, moja kolej, okej. Kira płacze. Nie chce ani mleka, ani nie da rady usnąć. E, więc już e, z dwadzieścia piętnaście minut e, wozimy ją na zmianę, turlamy w wózeczku z Edim. E, Eddie wspinał się, żeby porozmawiać z dziećmi sąsiadki. Wspinał się na nasze zwierzaki plastikowe i spadł z tych zwierzaków.
Bye.
I zbił sobie kolanko.
Yeah.
A więc już jest godzina trzecia. Nic jeszcze nie zrobiłam w sprawie kwiatków.
Yeah.
A do kawy wpadła mi mucha. Więc musiałam sobie zrobić nową kawę.
That's me.
To nie jest nasz dzień. To nie jest nasz dzień, Eddie.
Wow.
Eddie, proszę z tego wyjść, bo to już jest połamane. I żebyś znowu nie połamał jeszcze bardziej. Dobrze, nie wchodzimy do tego.
Okej. Ona wypije coś?
We. Very tasty. Uh, he made.
Napiła się wody troszkę. Napiła się troszkę wody? Myślisz, że ona wypiła troszkę?
Again. Ah, it's with this many.
Um, ja akurat sprzątałam w kuchni i Eddie podszedł do niej ze swoją wodą. E, tylko akurat nalałam mu czystą, więc e, z której jeszcze nie pił. I mówi, że da dla Kiry i Kira wypiła trochę wody. <laughs> Więc postanowiłam szybko rzucić e, zmywanie i z, z, przyjść, żeby zobaczyć, co tu się dzieje. Ostrożnie, tak nie za dużo, żeby nie rozlać dla niej, dobrze? Do buzi za dużo.
Now we've already this bit.
Dobrze, już wystarczy.
No more.
Już wystarczy, wystarczy. Gdzie idziemy?
Do parku.
Spotkać się z Nadią, tak?
Tak, Nadia, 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 ja, ja.
A Nadia to jest chłopczyk czy dziewczynka?
Dziewczynka.
Tak, jedziemy na, na spacer do parku spotkać się z koleżanką. Nic nie zrobiłam w ogródku, tylko zdążyłam posadzić truskawki. E, no więc dzień jest beznadziejny, ale najważniejsze, że jest spokojny w miarę z dziećmi. Dobra, idziemy. Nie wiem, czy coś jeszcze nagram. W takim razie się żegnamy. Ediś, pa pa.
Papa.
Pa, pa.